To jest Cafe AZS.
Cześć, tu Bartek Wasilewski, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Cafe AZS. Dziś naszym gościem jest Oskar Kwiatkowski, snowboardowy mistrz świata, student AWF Katowice, zawodnik AZS Zakopane. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witam. Wszystko się zgadza. Dobrze, że mi to powiedziałeś.
Ciężko Cię złapać w jednym miejscu. Ty ciągle jesteś w drodze. W niewtajemniczonym powiem, że po raz któryś próbujemy się spotkać na nagranie i ty ciągle gdzieś pędzisz, a sezon już jest za nami. Rozmawiamy pod koniec marca.
No tak, no sezon się skończył, ale tyle się tego nawarstwiło, że ciężko mi się w ogóle połapać naraz te studia, wojsko i w ogóle te wszystkie swoje sprawy prywatne, to więc cały czas jestem gdzieś właśnie w drodze, gonię. Staram się po prostu wszystko po prostu pozamykać te tematy, żeby mieć już święty spokój.
Studia, wojsko, a także kariera sportowa, czyli tak jak zazwyczaj z zawodnikami, z którymi rozmawiam do naszego podcastu, rozmawiamy o karierze dwutorowej, to w twoim przypadku ta kariera jest co najmniej trójtorowa.
No, można tak powiedzieć. Trójtorowa nawet może będzie, może niedługo po wyborach samorządowych będzie nawet poczwórna.
Radny, który będzie bardziej uczulał innych na kwestie sportowe?
No właśnie, w kwestii właśnie sportu myślę takiej też oświaty, takich rekreacji mogę się wypowiedzieć, bo mamy tam jakieś doświadczenia, bo też jeżdżę po świecie, więc widzę, jak to wygląda w innych krajach.
No właśnie, zima w tym roku, w tym sezonie była wyjątkowo szemrana, że tak powiem.
Mhm.
Szczególnie w Polsce i wśród naszych sąsiadów.
Tak.
Nie była łaskawa. W zasadzie w pierwszej połowie stycznia się skończyła zima. Jak ty to oceniasz z perspektywy swojej, z perspektywy zawodnika?
No tak, no od końca stycznia można powiedzieć, że już ta zima nas pożegnała i no ciężko było naprawdę też sobie tak psychicznie poradzić, bo my właśnie mieliśmy taki długi przestój do Pucharu Świata w Krynicy, który był jakoś końcem lutego. No i cały ten luty był tak ciepły, że nam po prostu aż włosy dęba stawały od tego, jak może być ciepło i na pewno też parę siwych włosów przybyło mi i trenerom i właśnie i reszcie zawodników, bo naprawdę nie widzieliśmy możliwości, że ten Puchar Świata może zostać zorganizowany w takich warunkach.
Jak ty oceniasz taki sezon, w którym no rzeczywiście te warunki były kiepskie, no dla ciebie jako dla zawodnika, który cały czas chce się rozwijać, czy taki sezon niesie ze sobą takie korzyści długoterminowe? No bo wiadomo, powiedziałeś o Krynicy, o starcie tam, mieliśmy ampy w Białce, ale jak ty to oceniasz ze swojej takiej perspektywy long-termowej?
Mhm. No ja to widzę, że jest duży postęp właśnie, że ten Puchar Świata został zorganizowany w snowboardzie, bo to już jest taki wielki krok naprzód i No i to, że też będzie w przyszłym sezonie i może i w następnych, więc myślę, że to jest bardzo duży progres w tej dyscyplinie i ja bym chciał to dalej ciągnąć i no jakby też no, robić wyniki, rzecz jasna, swoje, dbać o swoją karierę, ale też właśnie, żeby ta młodzież za tym szła. Ja to cały czas jakby mam z tyłu głowy, że tą młodzież trzeba zachęcać, żeby to właśnie było to zaplecze i no i tak właśnie też studenci, żeby się też garnęli do tego snowboardu, bo zainteresowanie na ampach było dosyć duże. To mi się podoba, że na tych ampach jest ta frekwencja duża i no i jest fajny klimat, czuć ten klimat snowboardu.
No i kto ciebie zaciągnął do tego snowboardu? Bo mimo wszystko to będzie takie dziadersowe, chociaż nie, broń Boże, nie chcę, żeby tak brzmiało, ale niestety taka jest rzeczywistość, że ten snowboard to nie jest tak wielowiekowa, wielopokoleniowa tradycja w polskim sporcie. Mam wrażenie, że ty wyznaczasz historię.
No ja do tego snowboardu sam złapałem takiego bakcyla tam za dzieciaka, gdzie widziałem po prostu snowboardzistów na stoku. Tak naprawdę kariera zaczęła się odkąd poszedłem do szkoły sportowej, do gimnazjum, ale te moje pierwsze kroki na desce to były tak totalnie niewinne i ja się uczyłem sam metodą prób i błędów, bo tata jakby nie miał środków, żeby mi zapewnić instruktora, kupić sprzęt, więc miał kolegę, który miał wypożyczalnię, wziął tą deskę od kolegi z wypożyczalni dla mnie i ja tak się po prostu uczyłem sam. Gdzieś tam ja na początku asekurował, potem ja już uczyłem się sam i do dzisiaj mama się śmieje, że jak nieraz krzyczałem: mamusiu, zobacz jak jeżdżę, to jak ona się odwracała, żeby zobaczyć, to ja już leżałem, więc ona się śmiała, że ja więcej leżałem niż jeździłem, ale nie zrażałem się, bo mnie to tak jarało i po prostu miałem taką no, wielką radość z tego, że gdzieś na tej desce próbowałem, więc takie były moje początki.
I nie chciałeś na nartach, chciałeś na desce, na jednej desce.
No właśnie ja już jestem z tego pokolenia, no nie wiem, ja jestem 96 rocznik, ale ja już jestem takim pokoleniem, co nie zaczynał od nart, tylko jakby od razu na deskę. No teraz to już jest normalne, że ktoś od razu idzie na deskę. Teraz tak już powszechna ta deska, ale wtedy to jeszcze nie było takie oczywiste, było z reguły było tak, że wszyscy na nartach zaczynali.
Jesteś chyba najbardziej utytułowanym snowboardzistą. Masz Mistrzostwo Świata z 2023 roku.
Mhm.
Jesteś także studentem, jak sam przed chwilą wspomniałeś. Jak ty to ze sobą wszystko łączysz?
Tak.
I zaraz do tej zupy dorzucimy wojsko. Jak u ciebie wygląda to? Czy na uczelni życzliwiej patrzą na to, że nie zawsze jesteś na zajęciach?
Mhm.
Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Mhm. No to ja powiem jeszcze o tej szkole sportowej, gdzie tak naprawdę zaczęła ta moja kariera w 2009 roku. No i naturalną rzeczą było, że już pod koniec liceum trzeba było wybierać, gdzie chce się pójść dalej, czy w ogóle iść dalej na studia po maturze. No a myślę, że taką naturalną rzeczą, jak chcesz trenować, dalej zostać w sporcie, no to jest Akademia Wychowania Fizycznego, więc taki padł wybór i najpierw był Kraków.
Tam w sumie złożyłem jedyne podanie, gdzie złożyłem na studia, to na AWF Kraków. Pomyślałem sobie, jak się nie dostanę, jak nie dostanę się na te studia, no to po prostu zrobię sobie przerwę i może po prostu albo oleję w ogóle studia, albo za rok znowu spróbuję gdzieś się jakieś podanie złożyć, więc złożyłem jedno podanie i na sport, na kierunek sport i dostałem się. No i bardzo dobrze wspominam ten licencjat w Krakowie, fajne lata. Później właśnie po tym licencjacie poszedłem na AWF do Katowic, na magisterkę i fajnie, chwalę sobie to, bo też no fajnie się to wszystko łączy, bo ten sport wyczynowy też jakby, też mam coś do powiedzenia w różnych tematach i też właśnie to, że ci nauczyciele akademiccy są w stanie mi też jakby pomóc w mojej karierze. No, te przedmioty fizjologia, biochemia to są po prostu takie przedmioty, gdzie łapiesz tą po prostu samoświadomość i wiesz jeszcze, jak lepiej trenować, dietetyka, więc to są takie przedmioty, które bardzo lubię, bo ja ogólnie też, no ja się interesuję ogólnie tak biologią i geografią, więc to są dla mnie naprawdę przyjemne tematy.
No dobra, interesuję się sportem, interesuję się biologią, interesuję się geografią, a także jestem w wojsku. Opowiedzmy teraz o wojsku w takim razie. Jak to wygląda? Skąd taki pomysł?
Tak, a w wojsku służę od 2020 roku. No jestem w zespole sportowym, więc jest jakby priorytetem jest sport. Są też zobowiązania pewne wojskowe, które też jakby są dla mnie no naprawdę takie po pierwsze ciekawe, po drugie też tak jakby mnie budują jako zawodnika, jakby taką, mam taką też jakby, czuję się jakby, jakby to powiedzieć, będąc żołnierzem jakby czuję się taki jakby dumny z tego bycia żołnierzem i jakby przez to też mam większą jakby takie poczucie wartości i tego właśnie tej służby w Polsce, więc jakby to jest fajnie się wszystko łączy to ze sobą, bo tak myślę sobie, że ten snowboard alpejski to jest taki, no my tak dużo też trenujemy fizycznie, dużo spędzamy czasu na siłowni, dużo biegamy, więc jesteśmy sprawni według mnie, a to też właśnie fajnie się łączy z wojskiem, no bo tam podstawową sprawnością właśnie, znaczy podstawową wartością to jest ta sprawność fizyczna, więc no sport też dużo, dużo też jakby wnosi do życia, dużo uczy takiej też dyscypliny, to też właśnie w wojsku jest potrzebne, no więc jakby fajnie to wszystko łączy, te studia, to wojsko, ten sport, to jakby się mi fajnie wszystko łączy ze sobą i wszystko to jakby mnie jara.
Aż łezka się wokół kręci, że to moje ostatnie takie mistrzostwa, powiedziałeś po ampach w Białce.
No właśnie tam mi powiedziano, że już do 28 roku życia można startować, a ja 28 lat skończę w kwietniu, końcem kwietnia. Więc tak mi powiedzieli, no więc, znaczy nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale ponoć tak jest, że do 28 roku można startować. Więc nie wiem, możesz mnie poprawić.
Czyli nie był to dla ciebie problem. Nie, tak, oczywiście, tylko tak się zastanawiałem, jak to jest, że ty mistrz świata, jak ty się czułeś jako mistrz świata startujący na ampach.
Tak jest?
Czułeś się tutaj takim murowanym faworytem?
Raczej no nie no, ja się nie czuję na każdych zawodach jako faworyt, ale czuję się po prostu, jestem świadomy swoich możliwości, tego co mam natrenowane, więc po prostu jadę swoje, a nie nastawiam się tam, czy wygram, czy nie wygram, po prostu chcę się bawić tym i dać się wszystko. No na Ampach to, no w sumie, no mówię tak bardziej o Pucharach Świata, no Ampy to jednak są Ampy i jakby, no nie ma tam takiego naturalnego konkurenta, no chyba żeby kolega z kadry przyjechał, <laughs> Michał Nowaczyk, czy właśnie ktoś z kadry, to może wtedy, ale tak to jakby na tym slalomie się czułem pewnie, na banket dla mnie był takim wyzwaniem, więc w bankecie, jakby banket bardziej mi, jakby bardziej miałem większy stres na bankecie, jakby bardziej byłem taki, czułem taki dreszczyk, bo jednak to nie jest taka moja rodzima konkurencja w snowboardzie. No i to właśnie, ja już drugi raz startowałem w bankecie, drugi raz miałem więcej frajdy właśnie z tego banketa.
Okej, a startowałeś w tym roku w wielu miejscach, no ale tutaj skupmy się na Polsce. Mamy Białkę Tatrzańską, mamy Krynicę Górską, czyli Jaworzyna i Kotelnica to są takie najlepsze, jedne z lepszych stacji narciarskich w Polsce. Której ci się lepiej jeździło, już nie licząc tych nieszczęsnych warunków pogodowych?
Tak, no myślę, że no nie licząc tych warunków właśnie tych plusowych temperatur, tego miękkiego śniegu, ale no tam zrobili jednak robotę na ten Puchar Świata i dużo solili i ten śnieg jednak był twardy, tak jak miał być. Więc no Krynica jest super, naprawdę bardzo mi się podoba i w tym sezonie dopiero jakby odkryłem tą Krynicę, bo tam żeśmy mieli parę obozów przed tym Pucharem Świata. Także Krynicę bardzo lubię i no poza Krynicą w Białce też żeśmy kiedyś trenowali właśnie na tym stoku, gdzie był slalom, ale już wiele, wiele lat już tam mnie nie było. Też było fajnie się tam wybrać i sobie tak odświeżyć wspomnienia, jak to za czasów szkoły sportowej trenowaliśmy tam. A takich stoków właśnie poza jeszcze tą Białką i Krynicą fajnych, no to no fajne jest na pewno Kasprowy jeszcze, szczególnie teraz, kiedy na dole jest ciepło, to ten Kasprowy jeszcze się trzyma, więc Kasprowy też jest fajnym stokiem naprawdę, który polecam.
Tak, no Kasprowy to jest taka legenda naszych sportów zimowych, do tego chyba jeszcze i Zieleniec można dorzucić, to już trochę dalej.
Tak. Zieleniec. Zieleńcu jeszcze nie byłem nigdy.
A powracasz myślami do swojego występu z 2019 roku w Krasnojarsku?
Mhm. Aha, tak. Krasnojarsk, no uniwersjada, super czas, naprawdę, tam było naprawdę fajnie.
Tak.
I wtedy jeszcze to, że z Michałem w finale występowaliśmy, to było super przeżycie, polski finał mieć tam.
I pokazaliście się na takim niełatwym terenie, no.
No niełatwy teren, bo tam mieliśmy takich dwóch gości bardzo mocnych, bo był wicemistrz olimpijski z Korei z Pjongczang i jeszcze był podwójny mistrz świata z Rosji wtedy, Dmitrij Loginow, który ogólnie jest tam lokalesem, jest z Krasnojarska, więc mieliśmy mocnych konkurentów i pokonaliśmy ich, więc to był super start. No, myślę, nam się podobało zawsze znaczy no, dwa razy startowaliśmy w uniwersjadzie, w Ałmatach i w 17 i w Krasnojarsku w 19.
No i super impreza, takie no prawie jak Igrzyska Olimpijskie, tak to jest rozgrywane. Jest ta cała wioska olimpijska, jest taki cała ta otoczka, wszystko jest tam, jest stołówka, która jest 24 na dobę otwarta. Fajne, no tylko że właśnie my mieliśmy na tych uniwersjadach, to było zawsze gdzieś tam pomiędzy pucharami świata, że wpadaliśmy i wypadaliśmy, więc przylatywaliśmy dosłownie na start, rano mieliśmy już start, na następny dzień drugi start i wyjeżdżaliśmy po prostu bardzo domęczeni tym wszystkim i nie poczuliśmy aż tak tego ducha, ale i tak dobrze wspominam te uniwersjady.
A co przed tobą? Jaki plan treningowy na teraz tą przerwę w sezonie snowboardzisty i jakie wyzwania przed nadchodzącym sezonem?
Mhm. No teraz takie roztrenowanie, mamy jakiś dłuższy obóz, na który też nie wiem, czy pojadę, bo tam właśnie...
Rower, bo widziałem, że lubisz.
Tak, no ja rower właśnie postawiłem na rower, na takie roztrenowanie po tym sezonie to postawiłem na rower i kiedy tylko mam wolne, to kiedy tylko mam wolny czas, to jadę na rower i chcę jak najwięcej przesiadywać na rowerze i kręcić, więc dzisiaj też byłem na rowerze, przekręciłem, dopóki mnie deszcz nie złapał, a właśnie no staram się na tym rowerze jak najwięcej, bo też po sezonie tak biegać, jakbym miał biegać, to też jest jakby, mamy cały sezon w tych butach, te nogi, te stawy skokowe są troszkę, można powiedzieć, osłabione przez to, że mamy w tych twardych butach, więc wolałbym tak najpierw rozkręcić to na rowerze, a później spokojnie zacząć biegać, bo w poprzednim sezonie właśnie miałem taki problem i naciągnąłem obydwa achillesy po takim mocniejszym bieganiu, więc wiem, jak to boli i później musiałem 2 <laughs> miesiące się rehabilitować.
A wyzwania sportowe przed nadchodzącym sezonem?
Wyzwania sportowe? No to przyszły sezon będzie ciekawy, bo mamy w St. Moritz Mistrzostwa Świata w Szwajcarii i to będzie naprawdę fajny start. Chciałbym tam dać się wszystko i przygotować się na ten start właśnie najbardziej. I to jeszcze jest końcem marca, więc jakby no w tym czasie, co teraz rozmawiamy, to będą organizowane te Mistrzostwa Świata, więc to też jakby jest takie wyzwanie dla nas, no i też dla trenerów, żeby tak zbudować tą formę, żeby jeszcze na koniec marca, na ten najważniejszy start ona była i była najmocniejsza, więc to będzie też ciekawe, żeby to wszystko fajnie poukładać.
Żeby dobrze zacząć, ale jeszcze lepiej skończyć.
Dokładnie, żeby skończyć właśnie z przytupem.
Oskar Kwiatkowski był naszym gościem, zawodnik AZS Zakopane, student AWF Katowice, mistrz świata z 2023 roku. Dzięki wielkie, Oskar, za rozmowę i poświęcony nam czas.
Dziękuję bardzo, mi było miło porozmawiać. Dziękuję Ci serdecznie.
Dzięki również. To wszystko na dziś. Bartek Wasilewski, do usłyszenia. Cześć.
To jest Cafe AZS.